Cześć, witajcie, z tej strony KRZYSIEK0616 i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Mody. A więc w dzisiejszym odcinku bardzo fajny mod, którego myślę, że większość już zna, ale i tak wam go pokażę. Nie wiem czemu, ale mam taką wodę zlagowaną. A, okej, już rozumiem. Fale, zobaczcie, to się nam robią takie fale w tym obrębie, gdy my na to patrzymy, bo zobaczcie tam. O, przypuśćmy, widzicie, gdzie nie ma tak jakby naszego cienia, to fali nie ma. To już wam powiem, że całkiem fajne jest. Fajna opcja. Okej, a co dodaje nam ten mod? Tornado! Tak właśnie. I tak, dostajemy parę nowych itemków. Crafting będzie albo tutaj w rogu, albo będzie link do craftingu. No i okej, jedziemy. Pierwsze narzędzie, jak możemy zobaczyć, zauważyć, pożera nam nasze surowce, robi nam taką dziurę i te surowce wędrują daleko przeważnie. I tam leżą i na przykład możemy je potem wykopać, zebrać i tak dalej, i tak dalej. Ten przedmiot po prostu podrzuca nam tak jakby, o, nasze itemki. No i na przykład, o, zobaczcie, one spadnie ten lód i tak dalej. Ale może uda się zrobić, jak będzie wiać wiatr, to wtedy też je przenosi często. Tak, jak widzicie, ten lód opada na ziemię. Okej, o. Czekajcie, się wyjdziemy se stąd. Jak obrócimy to ze śniegiem, no to oczywiście śniegu nie będziemy mieć. Jej. Okej. To jest tornado sensor, czyli na przykład kładziemy go sobie gdzieś daleko. Ciągniemy do niego redstone do naszego głośnika. I gdy idzie tornado, to piszczy i wiemy o tym. I tak, jak widzicie, fajny efekt opadania liści. Obrócimy drzewo. Hihi. Tak, można obracać liście na przykład. A właśnie też się tak nie da, bo jakbyśmy zrobili tak właśnie. Nie wszystko też da się obrócić. Teraz widzicie. Ale też niektóre liście spadły na dół.
Okej. Dobra, mniejsza. Nie będziemy przez cały odcinek obracać itemków, choć jest to całkiem fajna sprawa. Też na przykład, o, kurczaku. No i nasz kurczak sobie tam leci. I okej, teraz tak. To jest World Gun, czyli jak zauważycie, o właśnie, taka kulka z ognia, która będzie sobie latać i podpalać wszystko wokoło. O, zlagowało mnie. Okej. I to, na co wszyscy czekaliśmy, czyli na tornado. Jak słyszycie, syrena się włączyła. No i co jest fajnego, tornado jest tak jakby, o zobaczcie, unosi, wyciąga nas z tej wody. Ten lód wyrywa. O, zobaczcie. Ja klaszczę, ja nic nie robię. I latam, nie? Więc to jest właśnie bardzo fajna rzecz. I jak widzicie, teraz nasze tornado, że tak powiem, zżera wodę, więc ma kolor niebieski, a te wszystkie jakby granulki wody też, gdy to tornado będzie je rozrzucać po prostu, czyli na przykład może nam zalać teren. Czekajcie, może zrobimy dzień. Choć zobaczcie, nocą to też całkiem fajnie wygląda. Okej, Team set one. O, i zobaczcie, idzie sobie to nasze tornado. Robi przy okazji takie bardzo fajne kaniony. Też ten mod będzie w mojej paczce modów, bo jest naprawdę epicki. Pójdziemy sobie jeszcze za tornadem. O, jak widzicie, na przykład odkryło nam żelazo. Więc możemy sobie wykopać. Bardzo fajne jest to skakanie, bo skaczemy, jakbyśmy byli na trampolinie. Przy tornadzie. Tylko też raczej bez game moda. Nie radzę, żebyście na przykład wskakiwali w tornado, bo może was wyrzucić gdzieś daleko i zabić, nie? Więc to jest raczej z umiarem, gdy nie mamy game moda, trzymać się jak najdalej od tego. No i zwierzęta też latają. Jakby je tylko tornado chciało wziąć. Będę patrzcie, jak widzicie, dirt. Więc to jest po prostu bardzo fajna modyfikacja. Dirt tu lata, tu nam zjadło wody trochę. O, z dirta znowu. O, chyba się tornado skończyło. Albo i nie. Nie wiem. Chyba teraz będzie się kończyć za chwilę. Ono, choć tak teoretycznie ono jest nie do przewidzenia.
O, zobaczcie, tutaj się fale nam porobiły. Właśnie. Choć w ustawieniach tego moda można to wyłączyć, ale ogólnie jest fajnie. Okej, zobaczmy. Tak, jak widzimy, nasze tornado się już skończyło. I teraz wszędzie rozrzuca itemy. Zobaczcie, ile tu dirta leży, piasku. O, będziesz teraz zasuwało i rozrzucało wszędzie itemki. Więc to też jest fajne. Dobra, zrobimy jeszcze jedno tornado. I tak, jeśli ten mod wam się podobał, zachęcam do pobierania. Zachęcam też do łapkowania filmików, subskrybowania i polecania mojego kanału. Jest to dla mnie bardzo ważne. Wiecie, was sub nie kosztuje, no ile? 2 sekundy, 3 zajmuje wam kliknięcie tego przycisku. A mnie on naprawdę motywuje i zachęca do dalszej pracy. No i łapka też. Jest właśnie taka pomocna, dzięki niej wiem, czy się komuś podoba film i tak dalej, i tak dalej. Też zachęca i motywuje do dalszej pracy. Jeszcze tylko wam powiem, że w czwartek najprawdopodobniej nie będzie odcinków, a jak będą, to późnym wieczorem, ponieważ jadę do babci. Jej. Więc dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Czekajcie, tornado, stój. Więc dzięki. Do zobaczenia. Do usłyszenia. O, tornado zrobi wjazd do dżungli. O, tu będzie fajnie. Będzie pochłaniać to całe drewno i liście. Więc jeszcze raz dzięki. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.